89 lat swojego życia przepracować po to, żeby ostatni rok życia wyglądał tak jak mój ostatni rok, to uważam, że warto.
Przed Państwem Edzio, raper i jeden z najbardziej znanych influencerów w Polsce. Dzisiaj opowie o swojej drodze do sukcesu i o tym, na jakim etacie pracował, zanim zaczęła się jego prawdziwa kariera.
Wyjąłem laurkę od mojej ówczesnej dziewczyny i był dołączony do tej laurki bilet na koncert mojego ulubionego artysty, MGK-a. I ten bilet był nieużyty, dlatego że to był właśnie czas tego hejtu. Ten koncert był w Warszawie i ja się, stary, bałem wtedy wsiąść w pociąg i pojechać do Warszawy. Czy ktoś, wiesz, nie rzuci się na mnie, nie wiem, z kosą czy z czymś.
Okej.
I czy ja mogę, stary, bezpiecznie sobie pojechać na koncert mojego ulubionego artysty, skoro tyle osób mi grozi. TikTok w tamtym czasie miał i ma taką siłę, że ja już po wrzuceniu pierwszego filmiku, jak wrzuciłem go jakoś pod koniec roku, to w Sylwestra, stając na stacji benzynowej, już ekspedientka ze stacji robiła sobie ze mną zdjęcie, bo widziała mnie na TikToku po pierwszym filmiku. Jak w czerwcu zgłosiłem, że odchodzę, tak przez lipiec i sierpień, przez każdy z tych miesięcy zarobiłem 4 razy tyle, ile wynosiła moja wypłata ze szkoły.
Podaj mi przepis na wiralowego TikToka.